A dzisiejszym denatem, a właściwie denatką, piękną denatką, będzie panna Zofia, a konkretniej panna Zofia Frontczakówna. Wielu ludzi może nie kojarzyć z imienia i nazwiska takiej postaci, ponieważ jest to osoba, która urodziła się pod koniec XIX wieku, a konkretniej w 1899 roku w chłopskiej rodzinie, w podkrakowskiej Dłubni. Od dziecka Zosia zachwycała urodą. I ten atut postanowiła wykorzystać jej matka, która znała wielu malarzy. W związku z czym postanowiła rekomendować im córkę jako idealną modelkę. Świat artystyczny oczywiście szybko zachwycił się piękną kobietą, właściwie piękną dziewczyną i nie bez powodu zaczęto o niej mówić Piękna Zośka. Miała ona bowiem wyjątkowo piękną, owalną twarz, ciemne włosy, prosty nos, idealnie wykrojone usta i przenikliwie czarne oczy. Stawała przed sztalugami najlepszych krakowskich malarzy, a my do dziś możemy podziwiać piękną Zosię, między innymi w obrazach Wojciecha Kossaka czy Piotra Stachiewicza. Prosta dziewczyna miała jednak swoje zasady. Pozowała tylko w krakowskim stroju. O aktach nawet nie chciała słyszeć. Mimo że proponowano jej miejscami niebotyczne kwoty właśnie za pozowanie w aktach. Natomiast Zosia ze swoimi zasadami postanowiła prezentować swoje wdzięki jedynie przed swoim ślubnym. Trzeba przyznać, że dziś niewiele jest już takich kobiet. Natomiast w tamtym okresie ta cnota była na porządku dziennym, ale też wysoce podbijana. W 1921 roku Zosia miała już 22 lata, w związku z czym nadszedł najwyższy czas, aby nadać sens życiu kobiecie. Zosia w związku z czym musiała wyjść za mąż. Znaleziono jej męża. Był to szewc z podkrakowskich Zesławic, Maciej Paluch. W zasadzie nie wiadomo, czym mężczyzna zauroczył Zosienkę, a właściwie jej matkę. Był bowiem agresywny i nie stronił od kieliszka. Artystyczny świat, w którym obracała się dziewczyna, był Maciejowi zupełnie obcy.
Zosia razem ze swoim mężem zamieszkali w skromnym, ponieważ zaledwie sześciomorgowym gospodarstwie w Dłubni. Pozująca do obrazów najwybitniejszych malarzy Zosia zamieszkała w jednej izbie z mężem i cielętami. Maciejowi natomiast specjalnie nie zależało na poprawieniu warunków życia. Od żony wymagał jedynie bezgranicznego posłuszeństwa i gotowości, kiedy tylko zebrało mu się na amory. W zamian natomiast nie dawał Zosi nic, nawet butów, mimo tego, iż był przecież szewcem. Zosia po okolicy chodziła boso. Jedynie czego żonie nie szczędził nigdy, to razów. Przez pierwsze lata życia Zosia godziła się ze swoim losem. Co roku rodziła dziecka. Z czworga przy życiu zostało jedynie dwoje. Trzeba było je wyżywić, a Maciej skąpił dzieciom, jak i żonie, nawet chleba. Piękna Zosia musiała sama dbać o rodzinę i nadal chodziła pozować, choć zdecydowanie rzadziej niż we wcześniejszych latach. Mąż bowiem był piekielnie zazdrosny i robił jej z tego powodu koszmarne awantury, a nawet uciekał się do rękoczynów. Uważał bowiem, że gdy wystarczająco swoją żonę pobije, ta nie będzie mogła pozować u artystów. Bo w tamtych czasach świat artystyczny był ogarnięty tak zwaną chłopomanią. Ona, pozująca w krakowskim stroju piękna dziewczyna, idealnie wpisywała się w obowiązujący nurt. Natomiast żadne z tych argumentów, nawet argument pieniężny, nie trafiały do jej męża. Do tego sąsiedzi zaczęli gadać, że nie wiadomo, co w tych pracowniach się przecież wyrabia. Piękna Zośka w końcu dla świętego spokoju zrezygnowała z pozowania. Miała bowiem nadzieję, że dzięki temu z jej domu znikną ciągłe awantury, zniknie przemoc. Szybko jednak okazało się, że nic to nie pomogło. Dziewczyna natomiast postanowiła jeszcze inaczej obłaskawić swojego porywczego męża. Przepisała na niego 1/4 swojej gospodarki. Prawdopodobnie Zosia liczyła, że kiedy Maciej poczuje się jak u siebie, to zacznie po prostu należycie o wszystko dbać, a także zaprzestanie bicia żony. Niestety ten ruch nie przyniósł spodziewanych rezultatów. Od pełnego awantur domu paluchów zaczęli odsyłać się najbliżsi. Matka Zosi postanowiła przeprowadzić się do innej córki, a sąsiedzi rzadko tam zachodzili.
Przez 5 lat piękna Zośka znosiła zachowanie męża. Szala goryczy przelała się natomiast w lipcu 1926 roku, kiedy Maciej po raz kolejny spuścił jej tęgie lanie. Zosia postanowiła zabrać swe dzieci i uciec od męża. Schronienie znalazła u ciotki Katarzyny w Krakowie. 1 września 1926 roku wniosła do sądu pozew o alimenty i odwołanie darowizny z powodu niewdzięczności męża. Sąd zasądził natomiast tylko alimenty. Paluch natomiast odwiedzał Zosię w Krakowie. Prosił ją o powrót do domu, obiecywał poprawę. Na przemian to grożąc pobiciem. Naiwna Zosia dała się namówić. Postanowiła dać mężowi szansę i wróciła do domu w Dłubni. Natomiast wytrzymała tam zaledwie jeden dzień. Do Krakowa, do ciotki, wróciła pobita. Maciejowi wystarczyło bowiem zaledwie kilka godzin, żeby ją skrzywdzić. Opowiadała potem ciotce, że mąż groził jej nożem. Przysięgała jej, że więcej nie da się oszukać, a do męża będzie chodziła tylko po żywność. Teraz taka mała dygresja. Zasądzone alimenty w tamtych czasach niekoniecznie oznaczały pieniądze. Bardzo często były to właśnie środki do przeżycia, takie właśnie jak żywność. Zosia swojego męża odwiedzała raz w tygodniu. W obawie przed jego porywczym charakterem zazwyczaj Zosia przychodziła z kimś do towarzystwa. Paluch natomiast nie szczędził złych słów ani jej, ani osobom, które jej towarzyszyły. Co więcej, wygrażał się, że pozabija wszystkich, którzy będą wtrącać się w prywatne sprawy. W obawie przed spełnieniem tych obietnic ciotka Zofii wypowiedziała biednej Zosi z dziećmi mieszkanie. Paluch natomiast, pewny siebie, przestał jej wypłacać alimenty już wiosną 1927 roku. Ta, kiedy spotkała go w Krakowie, zażądała w takim razie pieniędzy. Mężczyzna powiedział jej natomiast, że obecnie jest bez grosza, ale ma otrzymać 350 zł od niejakiego Pawła Sojki. Nakazał więc, żeby przyszła do niego w niedzielę 15 maja, to wtedy wypłaci jej co trzeba. Wydawałoby się, że Maciej Paluch mówi prawdę, bo zapewnił uregulowanie należności i datę wypłaty potwierdził kilka dni później w obecności szwagra Zośki, kiedy ten pojawił się u Macieja po ziemniaki. Wtedy też poprosił żonę, aby też wycofała pozwy o separację i odwołanie darowizny na rozprawie, która miała się odbyć już 21 maja. Zosia jednak nie dała się zwieść. Odmówiła mi, co oczywiście spotkało się z bardzo gwałtowną reakcją jej męża.
Według świadków miał krzyknąć w stronę Zosi, że w krótkim czasie i tak cię jasny piorun strzeli prosto w serce. We wtorek 17 maja 1927 roku gospodyni Wiktoria Wilkoszowa, u której Zosia wynajmowała pokój po tym, jak została wyrzucona przez ciotkę, zaniepokoiła się nieobecnością kobiety. Wyszła bowiem ona z domu po południu w niedzielę i do tej pory nie wróciła. Wyszła bowiem 15 do 17, nie wróciła na miejsce, w którym wynajmowała mieszkanie. Pani Wilkoszowa w związku z czym zgłosiła ten fakt w gminie. Natomiast kiedy o zaginięciu córki dowiedziała się jej matka, to udała się ona razem z zięciem do Dłubni. Dopytywała tam Macieja, gdzie jest jej córka. Maciej natomiast twierdził, że Zosia była w niedzielę, przyszła o 14, wyszła o 19 i miała iść do Krakowa. Matka Zosi nie uwierzyła w ogóle w jego słowa. Udała się więc natychmiast na policję i do prokuratury, aby podzielić się swoimi podejrzeniami. Jej zdaniem Zosia bowiem miała zginąć właśnie z rąk swojego męża, Macieja Palucha. Szybko znaleziono osoby, które widziały kobietę, która szła 15 maja do domu w Dłubni. I faktycznie było to około godziny 14. Natomiast nikt nie widział jej, jakoby miała wracać do Krakowa. Zresztą sąsiedzi, jak to sąsiedzi, niechętnie rozmawiali na ten temat. Przede wszystkim znali porywczy charakter Macieja i nie chcieli też mieć nim wroga. 20 maja policjanci pojechali przepytać Palucha. Przy okazji postanowili też przeprowadzić oględziny wnętrza domu. W izbie, na komodzie, we wewnętrznej stronie drzwi, na piecu, wewnątrz i zewnątrz świeżo wymytej skrzyni i na podłodze znaleziono świeże ślady krwi. Niektóre z nich były rozpryskane, inne rozmazane, a te, które znajdowały się na podłodze, były po prostu przysypane popiołem. Obok pieca też leżała siekiera z dokładnie wyszorowanym styliskiem. W skrzyni natomiast znaleziono świeżo wypraną, jeszcze mokrą koszulę szewca. Na sznurze natomiast schły spodnie, które na kieszeni miały widoczne lek krew, jak się okazało, była także w sieni, a także w stajni. Część plam natomiast wyglądała tak, jakby ktoś starał się je mocno wytrzeć. Pytanie, gdzie jest Zosia, przynosiło na myśl jedynie jedną makabryczną odpowiedź. Mimo tego, iż Paluch zapierał się, że nie wie, gdzie jest jego żona. Wszystko świadczyło dokładnie przeciwko niemu. Ślady krwi to jedno, ale pojawiły się także obciążające Macieja zeznania.
Jego szwagier bowiem powiedział, że ten przyjechał do Dłubni 16 maja. Zastał Macieja szorującego skrzynię. Na sznurze suszyły się ubrania, w izbie było wysprzątane. Dla szwagra był to szokujący widok, ponieważ Paluch słynął wręcz z niechlujstwa, a od kiedy mieszkał sam, to podłogę izby pokrywał wręcz według jego zeznania gnój. Z tego tytułu, że mieszkały z Maciejem dwie kozy. Miotła natomiast miałaby być mu zupełnie obca. Sędzia w wyniku tych poszlak zadecydował o tymczasowym aresztowaniu Macieja Palucha. Maciej jeszcze raz powiedział to, co wyznał matce Zosi, czyli że widział Zosię w niedzielę, gdy przyszła o 14, a wyszła o 19. Dodał tylko w kolejnych zeznaniach, <clears throat> że nie wypłacił żonie obiecanych pieniędzy, ponieważ nie otrzymał ich od Pawła Sojki. Jego zdaniem Zośka zniknęła za sprawą któregoś z jej domniemanych kochanków. Zapytany o to, w co był ubrany 15 maja, bardzo często zmieniał zdanie. Stanowczo też zaprzeczał, aby znalezione w jego domu ślady krwi były ludzkie. Cały czas twierdził, że w sobotę jakoby chciał ugościć Zosię, o której wizycie wiedział w niedzielę, miał bowiem zarżnąć świnię. Nigdzie nie udało się przede wszystkim znaleźć ciała pięknej Zosi Paluchowej. Przeszukano bowiem całe obejście i nic nie znaleziono. Dopiero gdy aresztowano szewca i bezpośrednie zagrożenie wobec sąsiadów minęło, rozwiązało to języki ludziom. Jedna z sąsiadek między innymi zeznała tak. Dnia 17 maja 1927 roku, to jest we wtorek, wstałam wcześniej, gdyż miałam iść do Krakowa. Godzina mogła być trzecia albo po trzeciej rano. Wychodząc z domu widziałam Palucha jadącego drogą do Dłubni. Droga ta prowadzi do Zesławic i fortu. Paluch wracał właśnie od strony Zesławic. Zdziwiło mnie to, że Paluch jechał jednym koniem, a nie parą, bo gdyby robił w polu, to by jechał parą. Widziałam, że na wozie miał trochę słomy, w której siedział. Tę wersję potwierdzić miał inny sąsiad. Wszystko w związku z tym wskazywało na to, że Paluch zabił swoją żonę i gdzieś ukrył jej ciało. Mężczyzna natomiast zaprzeczał, twierdząc, że nie zabił jej i nigdy w nocy nie wyjeżdżał. Policja postanowiła jednak zbadać korytarz rzeczki Dłubni, która była odległa od gospodarstwa jakieś 800 kroków. W pierwszym dniu poszukiwań dokonano makabrycznego odkrycia. Z wody bowiem wyłowiono kawałek kobiecej piersi. Następnego dnia w tym samym miejscu znaleziono śledzione, jelita i żołądek zawierający kawałek strawionego ziemniaka. Trzeciego dnia, tym razem nad brzegiem rzeki, ujawniono ludzkie płuca pokrojone na kawałki i przykryte ziemią.
Następnie wyłowiono prawy pośladek i prawe udo, prawy bark i prawe ramię, podudzie prawe i lewe ze stopami. W tym czasie jeden z mieszkańców Dłubni znalazł lewe udo z lewym pośladkiem i narządami rodnymi, inny znalazł część powłok brzusznych z widocznym pępkiem i bliznami poporodowymi. W tych makabrycznych z widocznym pępkiem i bliznami poporodowymi. W tych makabrycznych puzzlach brakowało głowy z szyją, klatki piersiowej z sercem, wątroby, nerek oraz obu przedramion i rąk. Badania mikroskopowe płuc wykazały obecność zatorów tłuszczowych. Wskazywało to jednocześnie na bardzo gwałtowną przyczynę śmierci, czyli na nagłą i niespodziewaną śmierć. Jako że na znalezionych częściach ciała nie znaleziono żadnych obrażeń mogących spowodować takie zajście, domyślono się, że cios musiał być zadany w głowę. Wszystko bowiem wskazywało też na to, że sprawca posługiwał się ostrym narzędziem, na przykład nożem lub siekierą. Rozczłonkowanie nastąpiło natomiast po śmierci. I całe szczęście dla Zosi. Za tym faktem przemawiał bowiem brak reakcji przeżyciowych w obrębie cięć, czyli nie stwierdzono zakrzepów, co by mogło świadczyć o krwawieniu. Znalezione szczątki bez wątpienia należały do kobiety. Ustalono więc, że denatka rodziła. Miała około 158 do 160 cm wzrostu. Była brunetką, a to ustalono na podstawie włosów łonowych, i liczyła około 28 wiosen. Wszystko dokładnie pasowało do Zofii Paluchowej. Zgadzał się wzrost, zgadzał się kolor włosów. Nawet ziemniak w żołądku mógł potwierdzać, że znalezione szczątki należą do pięknej Zośki. Zgadzały się też anatomiczne szczegóły. Zgadzał się czas śmierci, zgadzały się fakty, że w tym czasie nie zgłoszono zaginięcia żadnej innej kobiety. Zatem wszystko wskazywało na to, że znalezione szczątki należą właśnie do Zofii Paluchowej. Powątpiewał w to tylko Maciej Paluch. Dla niego kluczowym dowodem byłaby głowa, której nie odnaleziono. O krwi w mieszkaniu mówił, że albo pochodziła z nosa, albo od krów, które cieliły się w stajni, albo od rzeczonego świniaka, którego miał rozporcjonować, ponieważ miała odwiedzić go Zosia. Zakład Medycyny Sądowej Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie zbadał te ślady i pod koniec śledztwa wydano opinię, że była to krew ludzka. Ślady na spodniach były zbyt małe, aby oznaczyć natomiast ich powodzenie. Dzień dobry, pasjonacie.
Paluch twierdził, że ze śmiercią żony absolutnie nie ma nic wspólnego, bo dlaczego miałby ją zabijać? Matka i siostra Zosi powiedziały, że ta kiedyś zwierzyła się, jeszcze za kawalerskich czasów Macieja, iż ten podpalił zabudowania sąsiada w sąsiedniej wsi. Mąż przyznał się jej do tego w największej tajemnicy. Ona jednak im o tym opowiedziała. Nie wiadomo komu jeszcze zdradziła sekret. Być może dotarło to do uszu szewca, dlatego postanowił ją ukarać za tak zwany długi język, a może uciszyć na wieki. Maciej Paluch nadal wypierał się wszystkiego, za to snuł swoją wersję. Twierdził, iż jego żona zamówiła jakichś drabów na niego, żeby go zabili. I widocznie o coś się ze sobą musieli pokłócić. Żonę w związku z czym drabowie mieliby zamordować, poćwiartować, aby ich nie wydała, aby ich nie zdradziła. Innego wytłumaczenia Maciej Paluch nie znajdował. Mężczyzna potwierdził, że kazał żonie przyjść 15 maja po pieniądze. Paweł Sojka, który rzekomo miał mu dać pieniądze, zeznał, że wcale Paluchowi nie obiecywał żadnej gotówki. 17 listopada 1927 roku oskarżono w końcu Macieja Paluchę o zbrodnię morderstwa. Biorąc pod uwagę, że obwiniony jako człowiek niezwykle gwałtowny i brutalny, który wprost pastwił się nad swoją żoną i od dawna groził jej zabiciem, że na dzień 15 maja ściągnął ją do domu bez żadnego ważnego powodu, gdyż jak sam wyznał, pieniędzy dla niej nie posiadał. Rozprawa toczyła się od 1 do 8 grudnia 1927 roku przed Trybunałem Przysięgłych przy Sądzie Okręgowym Karnym w Krakowie. Salę zapełniał tłum krewnych i znajomych Paluchów, cały świat malarski z Krakowa oraz studenci i inne osoby zaintrygowane morderstwem bądź co bądź znanej z obrazów osoby. W pierwszym dniu procesu ilustrowany Kurier Codzienny przedstawił m.in. reprodukcję portretu Zosi pędzla Wodzinowskiego, a o sprawie pisał mniej więcej tak. Jeszcze nigdy ściany tej sali, choć tyle wieków liczą, nie były świadkiem tak ponurej tragedii. Co akurat nie było prawdą, <laughs> ale na pewno podsycało zainteresowanie prasą. Dziennikarze oczywiście nie szczędzili czytelnikom sądowych relacji. Opisywano makabryczne szczegóły wyławiania zwłok Zofii Paluchowej. Podawano, które części ciała kolejno znajdowano. Wielbiciele jej urody, malarze, byli nawet powoływani na świadków. Byli pytani o charakter Zosi. Podkreślali, że zazdrość Macieja Palucha była całkowicie nieuzasadniona, bo Zosia była osobą nader porządną. Wszyscy też twierdzili, że fatalnie się stało, że tak pięknej kobiecie trafił się tak okrutny mąż.
O Zosi dobrze mówił także proboszcz Dłubni. Podkreślał, że była pracowita i porządna, ale mąż jej się nie udał. Mimo to obrońcy Palucha próbowali udowodnić, że ofiara nie prowadziła się moralnie. W związku z powyższym ich klient miał jakby prawo denerwować się na żonę, no i czasami ją skarcić. Przypominam, że to jest początek wieku XX już. <clears throat> Ustalono, że szewc w furii uderzył żonę tępym narzędziem w głowę, a następnie poćwiartował jej ciało za pomocą szewskiego noża i siekiery. Wsadził ciało do skrzyni i pod osłoną nocy miał wywieźć, porzucając w rzece. Maciej Paluch cały czas nie przyznawał się do zbrodni. Mimo iż wszyscy znali jego porywczy charakter i długo mogliby o nim opowiadać, twierdził, że to żona była winna rozkładu pożycia małżeńskiego. Wyznał przed sądem, iż między innymi Zosia nie chciała mieć więcej dzieci, a te, które już mieli, miała podobno zaniedbywać, bo śpieszno jej było do malarzy. Listę skarg na ślubną połowicę ciągnął dalej. Zosia miała wszystko marnotrawić, aż wreszcie wyprowadzić się z domu, tak o, bez powodu. Ponadto żądała od niego alimentów. On jej płacił, jak tylko był w stanie. I 15 maja rzeczywiście przyszła do niego po pieniądze. <clears throat> Przepraszam, tylko łyczek. Było po godzinie 14 według niego. Nawet ją miał uściskać. Rozmawiali o dzieciach, procesach i innych sprawach. Prosił ją, aby opiekowała się dziećmi. Miała wyjść koło 19. Nawet podobno się nie pożegnała. Na koniec dodał, że koło 17 widział na polu dwóch nieznanych mu mężczyzn. Wyglądali mu bardzo podejrzanie i szli w kierunku Zesławic. Cały czas zmieniał swoje wyjaśnienia w kwestii ubrania. Twierdził, że czarne spodnie, na których znaleziono plamy krwi, uprał, bo zauważył, że były brudne, a chciał w nich iść do sądu na zbliżającą się rozprawę. Zaprzeczał, aby 17 maja jechał o godzinie 3 nad ranem od strony Dłubni. Ślady krwi w mieszkaniu tłumaczył częstymi krwotokami z nosa, zarżnięciem świniaka, a także cieleniem się krowy. W związku z czym ciągle zapytywał, kto zabił moją żonę? Twierdził, że może się komuś chwaliła, że idzie po pieniądze i że będzie miała duże pieniądze. Może później ktoś zaciągnął ją w pole. Paluch do winy nie poczuwał się w najmniejszym stopniu. Gęsto musiał się tłumaczyć z gróźb, które kierował w stronę żony, a które słyszeli też inni ludzie. Odbyła się także wizja lokalna w domu w Dłubni. Nie wiadomo, co ustalono, gdyż na tamte czasy przewodniczący wydał polecenie protokolantowi, aby nic nie zapisywać. W związku z czym nawet dzisiejszy dostęp do akt sprawy niczego nie wyjaśni. Dzień dobry, Aniu.
Brak specjalnego protokołu z wizji lokalnej natychmiast więc wytknął obrońca. Sposób prowadzenia rozprawy pod wieloma względami pozostawiał na tamte czasy nawet wiele do życzenia. Sprytny obrońca kwestionował nawet obecność na sali jednego ze śledczych. Wnosił m.in. o stwierdzenie z urzędu, że przez cały czas rozprawy był obecny na sali śledczy i to na podium, to jest na miejscu obok trybunału, a ta obecność mogła wpłynąć niekorzystnie na zeznania świadków. W czasie rozprawy wyszło na jaw, że badanie przez policję miejsca przestępstwa, a potem zabezpieczenie znalezionych śladów mogły budzić też duże zastrzeżenia. 20 maja dokonano oględzin wnętrza domu Palucha, po czym drzwi wejściowe zostały zabite gwoździami. Śledczy liczyli, że skutecznie zabezpieczy to ślady. Tymczasem kilka godzin później w obejściu pojawiła się Marianna Frontczakowa z Marcinem Hrianem. Odbili drzwi i wzięli się za gospodarowanie. Świeżo wymytą siekierą Marcin rąbał drewno. Nic więc dziwnego, że późniejsze badanie prawdopodobnego narzędzia zbrodni nie mogło dać żadnych wiarygodnych wyników. W głowie nie mieści się także to, co opowiadał jeden z mieszkańców Dłubni. Mężczyzna bowiem zeznał, że 22 maja, kiedy policja przeszukiwała koryto rzeki, on postanowił przyjrzeć się wozowi Palucha. Zauważył na wozie plamy, które według niego przypominały krew. Ślady te znajdowały się na bocznych i spodnich deskach. Widział je także na kołowrocie. Hejka, Edyta. Wyłamał więc kawałek deski i pokazał policjantowi. Ten miał to całkowicie zignorować, komentując, aby mu głowy bzdurami nie zajmował. Co na temat Palucha powiedzieli natomiast biegli? Stwierdzili, że jest poczytalny, chociaż targają nim wielkie namiętności. Poćwiartowanie zwłok, przyjmując, że dokonał tego Paluch, miało jedynie na celu ukrycie śladów zbrodni, ale nie stanowiło symptomu zboczenia. W dodatkowej odpowiedzi na pytanie obrońcy postawione po wznowieniu już zamkniętego postępowania dowodowego, orzeczono jednak, że wykryto u Palucha rysy psychopatyczne. U oskarżonego jako osobnika o silnych namiętnościach i afektach możliwa jest gwałtowna miłość i gwałtowna nienawiść. Jest wobec tego rzeczą możliwą, że oskarżony dał się ponieść afektowi. Był to cytat bezpośrednio z akt. I te słowa w pewien sposób przesądziły o wyniku procesu. Winę Palucha potwierdzały kolejne dowody, na przykład rzekome krwotoki z nosa oskarżonego, których ślady miały być w domu. Okazało się, że ta przypadłość nie nękała szewca. Śladów krwi nie znaleziono także na strychu, gdzie miał podobno sypiać.
W efekcie procesu Maciej Paluch został skazany na karę 15 lat ciężkiego więzienia, obostrzonego twardym łożem co miesiąc oraz ciemnicą każdego 15 maja, w rocznicę popełnienia zbrodni na żonie. Obrońca szewca składał zażalenia i odwoływał się od wyroku. 2 maja 1928 roku Sąd Najwyższy obniżył wyrok do lat 12, ale zachował te same obostrzenia. Maciej Paluch karę odbywał w więzieniu w Wiśniczu Nowym. W 1931 roku napisał prośbę o ułaskawienie do prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Ignacego Mościckiego, gdzie przyznał się w końcu do zabójstwa żony. Nie otrzymał ułaskawienia. Zmarł 9 lipca 1960 roku jako żebrak pod kościołem Świętego Marka w Krakowie.